Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj mega paczkę worków, czyli 40 sztuk worków 20-litrowych do zwykłych koszy 20 litrów. Nie tych wąskich, tych slim, tylko tych zwykłych. Są to worki o symbolu E, pasują do każdego kosza, który taki symbol w Brabantii posiada. Tutaj mamy narysowany zwykły kosz 20-litrowy. Tutaj mamy kod tego worka 362002. Po tym kodzie można go bez problemu wyszukać na naszej stronie, oczywiście w najlepszej cenie w internecie. Serdecznie zapraszamy do zakupu. Worki są białe, posiadają ściągacz, co pomaga przy wyrzucaniu śmieci, jak i obciągnięciu na wewnętrznym wiaderku tej folii, co pozwala na niewystawanie tego worka spoza kosza, czyli zwiększa naszą estetykę. No i oczywiście funkcjonalność, bo taki worek na pewno nam nie zjedzie w czasie wyrzucania jakichś cięższych czy bardziej kanciastych rzeczy do środka. Tak to wygląda. Zawsze te worki mamy w kilku lub kilkunastu sztukach na stanie. Serdecznie zapraszamy na nasz sklep www.kupujesz.pl. Pozdrawiam.